Już i rozprułem drugi niebieski taki. I zastanawiam się, czy jeszcze pruć ten, ale zobaczymy, ponieważ zobaczcie, już wyrzuciłem trochę dżdżownic z tego niebieskiego i tu już jest zupełnie inna sytuacja. E, już rozprułem, więc to tak się będzie działo, ale no zobaczcie, biorę garściami i tutaj po prostu dżdżownic jest co niemiara. I tak powinien wyglądać ten żółty. Zobaczcie, masa, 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 masa. No właśnie, no trochę mnie emocje poniosły, natomiast no, wiecie, e, ja mogę się przyznać do błędu, tylko e, muszę wiedzieć, co się wydarzyło. I nadal nie wiem, nadal nie wiem. Zobaczcie, one są e, poza drobnej różnicy w czasie. E, właściwie dodatki, które wchodziły, były również bardzo zbliżone. No, proszę. Tutaj jest tego od gromu. Ja w takim razie pozostawiam, bo jednak to czerwone zostanie nam. No, rozumiecie, dlaczego <laughs> to otworzyłem. To nie mogło tak się skończyć. Ja już zwątpiłem w tą hodowlę, ale zobaczcie, jakie tu są piękne. I to są te dżdżownice, które chciałem zobaczyć w tamtym żółtym. No dobra, taki epilog do pudełka. E, pozostanie nam tylko jedno. Te wrzucę razem do kuwetki, będą sobie tam pracowały, będzie druga kuwetka. E, z jednej strony dobrze, z drugiej źle. E, czyli ani nie powietrze, ani nie jedzenie. No nie wiem co. Chyba że jest jeszcze jedno jedyne rozwiązanie. Pojawiła się tam w tym żółtym wyjątkowa duża ilość wazonkowców. Wyjątkowo duża. Czyli wyjątkowo duża ilość wazonkowców, którym nie odpowiadały warunki, postanowiły stamtąd uciec, a przy okazji, no niestety, wykończyły dżdżownicę. Teraz już na pewno pozdrawiam do końca. Dziękuję Wam, że oglądaliście. No co, no po, różnie to bywa. Czasami się coś nie uda, tak jak w tym momencie, ale jedziemy dalej. Pomysł nie był zły, po prostu coś się wydarzyło. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia, do usłyszenia.